Dzień dobry, serdecznie witam w Instytucie Dendrologii Polskiej Akademii Nauk w Kórniku, placówce naukowej powstałej w 1933 roku. Od początku naszego istnienia prowadzimy badania roślin drzewiastych, a także upowszechniamy wiedzę o nich. Nasze badania obejmują dwie dyscypliny naukowe: nauki leśne i nauki biologiczne. Zapraszam do wysłuchania serii krótkich wykładów przygotowanych przez naszych pracowników w ramach projektu pod tytułem Klimat na bioróżnorodność. Dzisiejszy wykład wygłosi pani doktor habilitowana Marzenna Guzicka z Zakładu Ekologii. W trakcie wykładu omówione zostaną m.in. uwarunkowania spoczynku drzew z uwzględnieniem różnych ich organów oraz wpływ zmiany klimatu na ten niezwykle ważny i złożony proces.
Co to jest spoczynek? Skąd drzewa wiedzą, kiedy nadszedł czas na odpoczynek? Jak zmiana klimatu może wpłynąć na spoczynek pąków? Na te pytania odpowiem w moim wykładzie. W strefie klimatu umiarkowanego tradycyjnie wyróżniamy cztery następujące po sobie pory roku: wiosnę, lato, jesień i zimę, z których każda związana jest z charakterystycznymi warunkami świetlnymi, termicznymi i wilgotnościowymi. Rozwój drzew w strefie umiarkowanej doskonale odpowiada kolejności pór roku. Rytm pór roku określa okresy aktywności, gdy warunki środowiskowe są sprzyjające, oraz okresy uśpienia w niekorzystnych warunkach środowiskowych. Cykl aktywności i spoczynku powtarza się co roku, a zegar biologiczny umożliwia dostosowanie procesów życiowych do zmieniających się pór roku. Zmiany klimatu mogą zakłócać ten cykl i znacząco zmienić wzorce fenologiczne drzew, to znaczy terminy, kiedy pojawiają się liście, kwiaty, kiedy liście opadają. Skąd drzewa wiedzą, kiedy rozpocząć wzrost, a kiedy go zakończyć i zapaść w sen zimowy? Informuje je o tym fotoperiod, długość okresu w ciągu doby, w którym na rośliny działa światło. Stopniowe zmniejszenie długości dnia indukuje zahamowanie wzrostu na przełomie lata i jesieni i wejście pąków drzew w stan spoczynku. Spoczynek to brak widocznego wzrostu we wszystkich strukturach zawierających merystem. Merystem wierzchołkowy pędu odgrywa w życiu rośliny szczególną rolę. Można rzec, jest alfą i omegą organizmu, ponieważ tutaj, na tym względnie małym obszarze, realizują się dwa zupełnie podstawowe zjawiska, mianowicie namnażanie komórek i ich wstępne różnicowanie. To tutaj rytmicznie, rokrocznie odmierza się zadziwiający cykl przemian rozpoczynający kolejny etap życia i rozwoju organizmu. Merystem wierzchołkowy pędu wymaga więc odpowiedniej ochrony. Zabezpieczeniem merystemu przed działaniem niekorzystnych czynników środowiskowych jest wstrzymanie podziałów komórkowych, ograniczenie aktywności metabolicznej i przejście do stanu spoczynku. Elementem systemu bezpieczeństwa merystemu jest także wytworzenie odpowiedniej struktury zapewniającej właściwą izolację od środowiska. Merystem wierzchołkowy ukryty jest w pąku. Pąk to zawiązek pędu zawierający właśnie merystem wierzchołkowy, który pokryty jest grubym kołpakiem łusek. Łuski izolują go przed wpływem niekorzystnych czynników. Łuski nie przylegają ściśle do siebie, a przestrzeń między nimi jest wypełniona powietrzem, dzięki czemu możliwe jest skuteczne zapewnienie bezpieczeństwa termicznego merystemu wierzchołkowego pędu.
Czasem na łuskach są włoski, łuski dodatkowo mogą być również pokryte żywicą. Zawiązek pędu ubrany jest na cebulkę. Na przełomie lata i jesieni pąki wchodzą w stan endospoczynku, który jest niezbędny, obligatoryjny. Wywołuje go właśnie skracający się dzień u większości drzew pochodzących z naszej strefy klimatycznej. Dla większości drzew w klimacie umiarkowanym obniżanie się temperatury jest kolejnym czynnikiem. U niektórych jednak, na przykład u jabłoni czy gruszy, to temperatura poniżej 12 stopni Celsjusza jest czynnikiem inicjującym stan spoczynku. O wejściu pąków w stan endospoczynku decyduje fotoperiod. A od czego zależy jego ustąpienie? Endospoczynek pąków zostaje przerwany po dostarczeniu im określonej ilości chłodu. Już ponad 100 lat temu zauważono, że drzewa i krzewy z pąkami w stanie uśpienia, poddane dwu- lub trzymiesięcznej ekspozycji na zimno, w warunkach naturalnych albo też w chłodni, rozwijały się prawidłowo na wiosnę. Z kolei umieszczone w szklarni przez całą zimę, na wiosnę pozostawały w stanie uśpienia przez tygodnie, miesiące, a czasem przez cały rok, a wzrost i rozwój pędów zwykle przebiegał nieprawidłowo. Pąki w stanie endospoczynku przypominają znaną zapewne wszystkim śpiącą królewnę. Królewna, choć ułożona w trumnie i wyglądająca jak gdyby umarła, żyła przecież, a jedynie jej aktywność została silnie ograniczona. Ze snu nie mogły jej wybudzić najbardziej komfortowe warunki. Nie przerwałoby go bicie dzwonów, przemarsz orkiestry dętej, czy nawet intensywne szarpanie. Mógł to uczynić jedynie pocałunek księcia. Dopóki ten warunek nie został spełniony, królewna wciąż spała. Dla pąków takim niezbędnym warunkiem jest właśnie zgromadzenie odpowiedniej porcji chłodu. Efekt chłodu niezbędny do przełamania endospoczynku jest zwykle definiowany jako godziny w temperaturze od 0 do 7 stopni Celsjusza. Różne gatunki roślin, a nawet odmiany w obrębie gatunku, wymagają innej porcji chłodu, aby zakończyć spoczynek. Dla rosnących w Polsce sosny i świerka temperatura graniczna wynosi 5 stopni Celsjusza. Jeśli w pąkach zgromadzi się odpowiednia porcja chłodu, endospoczynek ustąpi, a roślina przebudzi się do życia. W komórkach wszystko jest już bowiem przygotowane do ponownego rozpoczęcia kolejnego etapu wzrostu organizmu. Ale właśnie wtedy przychodzi zima. Podjęcie aktywności w tym czasie byłoby właściwie skazaniem się na zagładę. Pąki są jednak przed nią zabezpieczone, wchodzą bowiem w kolejny, jednak fizjologicznie odmienny stan spoczynku, ekospoczynek. Wstrzymanie wzrostu jest wymuszone przez sygnały zewnętrzne, jak na przykład niska temperatura. Do przerwania ekospoczynku konieczne jest zgromadzenie odpowiedniej porcji energii cieplnej, która jest wymagana do rozwoju liści i prawidłowego rozwoju pędów. Temperatury, które pozwalają na odpowiednią nagromadzenie sumy ciepła, różnią się w zależności od gatunku i odmiany.
U topoli temperatura graniczna, przy której następuje efektywna akumulacja energii cieplnej, wynosi 1 stopień Celsjusza, natomiast dla sosny zwyczajnej w warunkach klimatycznych Polski to dopiero 5 stopni jest tą temperaturą. Spoczynek pąków drzew klimatu umiarkowanego nie jest okresem jednorodnym, jednak w każdej fazie można go uznać za rodzaj skomplikowanej strategii adaptacyjnej, pozwalającej przetrwać niekorzystne warunki. Wejście w stan spoczynku uniemożliwia komórkom merystemu wierzchołkowego podjęcie aktywności w niesprzyjających i niestabilnych warunkach środowiskowych. Sprawnie działające mechanizmy spoczynkowe są zatem gwarantem żywotności rośliny i jej prawidłowego rozwoju. Te same czynniki indukują zdolność do tolerowania chłodu i mrozu. Drzewa potrzebują zimy. Warto to mocno podkreślić. Ocieplenie klimatu wydaje się sprzyjać zwiększeniu produktywności. Rosnące temperatury mogą wydłużyć sezon wegetacyjny w lasach strefy umiarkowanej i borealnej. Konsekwencją obserwowanego obecnie ocieplenia będzie prawdopodobnie późniejsze starzenie się i opadanie liści, co może pozwolić roślinom na akumulację większej ilości cukrów jesienią. Zaburza ono jednak przebieg pór roku i mechanizmy związane z przystosowaniem się roślin do zmian sezonowych. Cieplejsze zimy mogą mieć nieprzewidywalne skutki. Zmiany w przebiegu spoczynku pąków i zmiana terminu pękania pąków mogą wpływać na stabilność ekosystemu, ponieważ cykl niektórych gatunków może się zmieniać. W konsekwencji okresy kwitnienia mogą być przypadkowe, utrudniając prawidłowe zapylanie i desynchronizując cykle życiowe rośliny i owada. Kiedy pojawią się właściwe owady, może już nie być kwiatów, które zdążyły przekwitnąć. Łagodne temperatury jesienno-zimowe mogą prowadzić do niesynchronicznego pękania pąków i kwitnienia z powodu braku właściwego chłodzenia wymaganego do przełamania endospoczynku. Drzewa przechodzą w stan uśpienia zimą, aby przetrwać niskie temperatury, ale zdrewnienie młodych pędów może być opóźnione i niewystarczające, co naraża je na uszkodzenia. Zmiany warunków klimatycznych mogą modyfikować przebieg spoczynku, skracając okres ekospoczynku, albo powodować brak ekospoczynku, bo nie jest on przecież niezbędny. Jednak zbyt wczesny wzrost naraża młode pędy na ryzyko późnych przymrozków wiosennych. Istotne jest też ryzyko utraty możliwości aklimatyzacji do niskiej temperatury związane ze zmianami zawartości wody, metabolizmem cukrów oraz metabolizmem oddychania. Ciepłe zimy niosą ze sobą ryzyko przedłużenia endospoczynku ze względu na brak wychłodzenia, gdyż do jego przerwania konieczna jest akumulacja chłodu. W przypadku braku wystarczającego schłodzenia konieczne jest zastosowanie substytutów chłodu, zewnętrznych zabiegów przełamujących endospoczynek. W tym celu stosuje się chemiczne traktowanie pąków, np. Cyjanamidami, tiomocznikiem, azotanem potasu. Stosuje się także zewnętrznie regulatory wzrostu, takie jak gibereliny i cytokininy. Spryskuje się wodą o odpowiednio wysokiej temperaturze, wykorzystuje zacienianie albo defoliację, czyli po prostu obrywa się liście. Niestety skuteczność takich zabiegów zależy od terminu ich zastosowania. Nie można również pominąć czasochłonności i kosztowności takich zabiegów, zwłaszcza gdy konieczne jest ich przeprowadzanie na dużą skalę.
Klimat i jego zmiany mają głęboki wpływ na te procesy, które regulują pękanie pąków. Pierwszym z tych efektów są ocieplające się zimy. Ekspozycja na chłód ma kluczowe znaczenie dla silnego i jednolitego kwitnienia i wypuszczania liści, co jest potrzebne do uzyskania dobrych plonów, niezależnie od tego, czy są to brzoskwinie, jabłka, wiśnie, czy sosny, czy dęby. Drugim sposobem, w jaki zmiany klimatu wpływają na drzewa, są późne przymrozki. Drzewa nie powinny inicjować wzrostu liści, dopóki nie minie niebezpieczeństwo wystąpienia mrozu. Przypadki ekstremalnie późnych przymrozków stają się coraz częstsze, a mają one szkodliwy wpływ nie tylko na drzewa owocowe, powodując utratę plonów, ale także na drzewa leśne. Mróz może bowiem uszkadzać drzewa, przez co stają się one podatniejsze na choroby i szkodniki. W dobie szybkich zmian klimatycznych stajemy przed potężnymi wyzwaniami. Miejmy nadzieję, że z pomocą nauki będziemy potrafili im sprostać.